Ekranów mam tutaj. Dobra, zmniejszę trochę. Ok. Ja chcę zarobić faktycznie ten odcinek. Ile to jest punktów? No nawet ich nie liczę. Także poniżej punktu C możemy myśleć o takie coś. Poniżej. Ach, może ja zmienię platformę, bo widzę, że coraz trudniej mi ta idzie. No a z tymi platformami tu na dole pewnie widzicie, same MetaTradery mam 8, Meta czwórki. Dobrze, że nie mam innych brokerów poza, powiedzmy, tutaj mamy benchmarki, a cTrader jeszcze jest i pewnie inne jeszcze wiszą. I to wszystko trochę ładuje. Może te pierwsze odepnij, nie będę odpinał, odepnij. Chcę pokasować trochę tych cudów, bo mi to przeszkadza, w sensie zawieszę się, ok. Dobra, dobra. No i teraz jeszcze raz, patrząc na taki wykres, który pokazuje obie strony, powinniśmy wyznaczyć, że punkty, bardzo ważne są punkty, powiedzmy, no każdy z tych punktów jest ważny, natomiast wiemy, że nieskończona formacja faktycznie to punkt C zawsze jest ruchomy, czyli trzeba się z tym liczyć. Natomiast reszta punktów są bardzo ważne i jak punkt newralgiczny jest kompatybilny, czyli jest w tej samej cenie, gdzie jest punkt z formacji harmonicznej. No tutaj na przykład, co ja mam mówić, jak na oku widać, że dalej mamy dalsze dna, tak? Ok, tutaj widzimy, tak? I to jest wystarczająco mocne dla mnie. Sama formacja już tam jest dla mnie mocnym elementem. I teraz tak, wybicie punktu C lub B tutaj, no to by było dla mnie, o, wybicie tutaj punkt C, znaczy możemy próbować buy tu, jak bardzo chcemy oczywiście, tu przy punkcie C i tu. To są pozycje buy. Który jest najpewniejszy z nich? Najpewniejszy jest przełamanie, czyli już powyżej punkt bez niebieskiej formacji. To jest najpewniejsze, bo wtedy mamy szansę na zarobienie w odcinku B, BD w tym przypadku. No i ja jestem takiego zdania. Oczywiście reszta by czekali na technikę Fibonacci, formacji harmonicznej. Wskazuje, że po punkcie D następuje korekta, czyli z punktu D, żebyśmy grali sell. No ja się staram trochę wcześniej, oczywiście staram się często rozgrywać, powiedzmy, całą formację, dajmy na to CD, na przykład takie co z niebieskiej bym rozgrywał. Czasem staramy się, jak widzimy, rozegrać AD, jeszcze lepiej, powiedzmy tu jak złapiemy i widzimy takie coś. Zolu często rysuje takie formacje, gdzie próbuje z góry trafić, gdzie będzie punkt C, B, C i D. No owszem, owszem, dlaczego by nie?
Ale najprawidłowo jest zagrać pozycję BD jako zarobek z tej formacji, no i z różowej formacji to jest tutaj, czyli widząc dwie takie formacje, to nie oznacza, że my będziemy klikać i grać górę, dół i tak dalej. Nie, my mamy punkty, które potwierdzają naszą hipotezę, scenariusz, ceny faktycznie i punkty, które negują to wszystko. Czyli wybicie punktu B w dół oznacza negację dla pozycji buy. Przełam. Jednocześnie te same wybicie punktu B w dół oznacza potwierdzenie dla pozycji sell. I tutaj właśnie ta żartobliwa opowieść, powiedzenie moje, że ma rosnąć według niebieskiej formacji, tak. No jak nie będzie rosło, to co zrobi? Będzie spadać. Ale gdzie? Tu właśnie trzeba, gdzie jest punkt newralgiczny. I na tym to polega. Pokazując takie kreseczki, to już powinniście wiedzieć, co poeta miał na myśli. I mamy niby dwa kierunki, dwie rzeczy, a tak naprawdę powinniśmy wiedzieć, jak na to zagrać. Mam nadzieję, że wystarczająco jasno to w miarę wytłumaczyłem. Jeżeli natomiast są problemy, no to będziecie pisać i znowu będziemy ich umawiać, tak? Tak wygląda USDCAD na H4, patrząc na tą hybrydę, że tak powiem. Trudne jest do zrozumienia na pierwszy rzut oka. Oczywiście, że można to zrobić na zasadzie jeszcze inaczej. Ja tu patrzę, o, tu jest takie USDCAD, no i dobra, aha, ale to jest, już go obrabialiśmy. No dobrze, bo chciałem powiedzieć, że w sumie, okej, no może być tak, dlaczego nie? Usuń. Dobrze. No i mamy usunięte. I co w sumie widzimy? W sumie widzimy, no jeszcze nawet i te skasuję, po co te FIBA? Tak naprawdę my mamy wyznaczone, nas interesują z tego punktu, czy zejdą w dół i chcemy zarobić tylko ten odcinek lub odwrotnie, z któryś z tych punktów najlepszy jest ten, tu od tej formacji dotąd, zarobić to. Patrząc na cały ten wykres, przy każdym z tych punktach możemy zajmować pozycję buy sell. Dlatego no, tłumaczę po to, żebyście zrozumieli, czy buy, czy sell. Tak, może być buy, może być i sell, ale trzeba wiedzieć gdzie. Ja mam nadzieję, że to się Wam w miarę spodobało i może to zrozumieliście. Także pozdrawiam Was serdecznie. Wyłączam czatu.